Witam serdecznie. Laguna Trójka. Chciałem pokazać, jak wymienić światła mijania, żarówki. Żarówki mijania w Lagunie Trójce. Jest to dosyć prosta rzecz, a wydaje się skomplikowana. No to więc tak, ściągamy osłonę akumulatora. Tutaj mamy następną osłonkę, którą tylko do góry wyciągamy. I już mamy dojście do żarówki. Ściągamy dekielek i mamy żaróweczkę na wierzchu. Tam jest blaszka, podważamy, wyciągamy, wkładamy drugą i po sprawie. I z drugiej strony, to była strona kierowcy. Teraz pokażę stronę pasażera. Mamy płyn do spryskiwaczy, tutaj wlewamy zbiorniczek. Przekręcamy, żeby ten dzióbek nam wyskoczył. O, i dajemy do góry i wychodzi nam całe to ustrojstwo. I już mamy tak samo dojście do żarówki. Zbiorniczek też jest na zaczasku, także można go tylko do góry podważyć, też sobie na bok dać. Jeżeli komuś tam będzie za ciasno, dla mnie akurat jest ok, ale zbiorniczek też można wysunąć do góry i wyskakuje. To jest strona pasażera, a to jest strona kierowcy. Dziękuję.